Cześć, witam Was na kanale ATYGRASZ. Ja nazywam się Paweł Różański i chciałbym porozmawiać lekko na temat sytuacji, która się dzieje aktualnie z Xboxem. Zapraszam. Wiecie co, od jakiegoś czasu zastanawiamy się nad tym, co będzie z takimi markami jak Halo, jak inne gry, które wychodziły na Xboxa, tak? Już nie mówię tutaj o Forza Horizon czy Forza Motorsport, którą oczywiście ja uwielbiam, bardzo lubię gry samochodowe. Jest tego dużo, tak? Tych gier jest naprawdę bardzo dużo, już yy, można powiedzieć też o Gearsach. To wszystko ma niby, niby wychodzić na PlayStation. Są różne docinki w internecie, są różne materiały. Przeglądając to i nawet nie tyle edukując się, bo jednak lata wcześniej przechodziliśmy przez przeróżne ciężkie tematy. Już nie chodzi tutaj o sprawę Xboxa, czy PlayStation, czy nawet Nintendo. Ale zauważmy sobie pewną zależność, tak? Jak to dzisiaj wygląda. Nie będę tutaj ma- majaczył, nie będę tutaj <laughs> powodował tego, żeby ktoś myślał zbyt wiele w tematach, o których tak naprawdę nie mamy pojęcia, czy ja, czy wy. No bo taka prawda. Słuchajcie, o co chodzi? Xbox się wycofuje. Tak, oczywiście też tak uważam, że się wycofuje, ale dlaczego się wycofuje? Dlaczego robi tak w ten sposób, że dosłownie olewa, tak? Pamiętamy, jak było na przykład z Vitą. To jest oczywiście odrębny temat, ale Sony też, też miało takie momenty, w których olewała pewnego rodzaju swój sprzęt, no, pewnego rodzaju Vita, bardzo udana konsola, do dzisiaj jest grywalna, do dzisiaj te gry znakomicie wyglądają, ale właśnie wydaje mi się, że, że, wydaje mi się, że zaczynają dochodzić nas konsole, dosłownie, technika, konsol i w ogóle, przenośna. Przenośność powoli zaczyna mieć bardzo duże znaczenie, ta mobilność taka, tak? Jesteśmy w coraz w, w, jesteśmy w czasach, w których coraz częściej podróżujemy, coraz częściej przemieszczamy się i potrzebujemy handheldów. Moim zdaniem potrzebujemy. Już, nie jak, już jakiś czas temu rozmawialiśmy o tym i czytaliśmy też, oglądaliśmy przeróżne materiały, w których mówiono i zawsze tam jest jakaś prawda, iż Xbox też planuje wydać jakąś konsolę przenośną. Znakomicie robi to Nintendo, zauważmy. Już nie mówię o Playu, tak? No bo Play też wydał sobie swojego portala, który coraz lepiej się sprzedaje i wcale się temu nie dziwię, nie dziwię i na pewno też wielu się nie dziwi, ponieważ dodali bardzo fajną funkcję, gdzie nie trzeba mieć do, nie, nie trzeba mieć włączonej konsoli podczas rozgrywki. Nic bardziej mylnego. To jest bardzo potrzebna rzecz, uważam, i fajnie, że coś takiego jest na rynku. Wielu ludzi zbudowało na tym swój taki nowy gaming, może nie nowy, ale miało po prostu w końcu możliwość, żeby ogrywać pewnego rodzaju tytuły. Ja wiem o tym, wy też wiecie, znowu tak powiem, iż będąc w domu mamy na przykład jeden telewizor, tak? No jak sobie pogramy? Jeżeli mamy dzieci, jeżeli mamy ogólnie rodzinę, tak? Rzadko mamy możliwości takie, aby pograć sobie w zaciszu domowym w, jakąś da-, w jakąś, w jakiś dany tytuł.
<coughs> Przepraszam. Wracając do Xboxa. Słuchajcie, moim zdaniem Xbox nie wycofuje się z rynku konsol. Moim zdaniem kolejna generacja będzie od Xboxa. Z tym, że zauważmy pewną bardzo ważną zależność. Jeszcze niedawno wykupili bardzo dużo studiów różnych deweloperskich, tak? Gdzie oni mogą sobie teraz żonglować dosłownie tym wszystkim. Całą reklamą może nie, z początku nie, bo to są jednak duże koszty. Ale to jest Microsoft. Xbox to jest Microsoft. Oni mogą ich stać na to. Jaki jest przykład? Przykład jest taki, że <laughs> ja wyczytałem ostatnio, to jest prawda, że na Nintendo Switchu dwójce będzie wychodzić Call of Duty. Słuchajcie, jeżeli Nintendo Switch dwa będzie miało podzespoły podobne do P S cztery, chodzi mi, w, tak w pazurkach powiem, ale chodzi oczywiście o specyfikację, a jeszcze lepiej, jeżeli będzie pomiędzy P S cztery a P-, a P S cztery Pro, no to wybaczcie, ale aktualna generacja to jest też P S cztery, dalej gry wychodzą, tak? Call of Duty dalej wychodzi. A to jest, słuchajcie, Call of Duty to tak, tak nam się wydaje, że to jest, że, że to jest tylko gra. Nie, to jest olbrzymia korporacja, tam są takie pieniądze zarabiane, że moim zdaniem jak Xbox, bo Xbox wykupił, konkretnie Microsoft, prawa do tego, tak, po prostu Call of Duty jest ich w tym momencie, to oni zrobią z tym, co będą chcieli. A jeżeli Nintendo to podchwyci, a już podchwyciło i będzie wydawać te duże, tu, tu, takie te duże, e, tytuły, tak, na, na swoją konsolę, to mamy trz-, to mamy kolejną, kolejną już nową generację tak naprawdę, ale taką trochę starą, ale nową. <laughs> Dziwne. Ogólnie są dziwne czasy, ale faktycznie będzie coś niesamowitego, jeżeli na Nintendo Switch dwójce będą wychodzić takie tytuły. Y, powiedzmy sobie też szczerze, handheldy i nie tylko handheldy, no bo jednak Nintendo Switch już sama jedynka ma to w sobie, że my z-, m-, m-, możemy sobie w doka włożyć konsolę i gramy sobie bez problemu na jakimkolwiek telewizorze czy na jakimkolwiek monitorze. No właśnie tak jest i to jest przyszłość moim zdaniem, dlatego że to jest konsola uniwersalna. Jeżeli będą wychodzić porządne tytuły, takie gdzie dana marka, czyli w tym wypadku Microsoft ma, bo o tym mówimy, o Microsoftie, głównie o Xboxie, jeżeli te tytuły będą faktycznie wychodzić na takie konsole jak Nintendo Switch dwa, to Play też troszkę tutaj przycichnie. I to nie jest tak, że PlayStation wydaje gry na Xboxa i Xbox wydaje gry na PlayStation. Owszem, okej, ale zauważcie, co się dzieje na P C-cie, bo to dopiero wchodzi, tak? Na P C-cie ostatni Spider-Man dwa. Jak jest zoptaliz-, zoptymalizowane, jak to jest zepsute, to jest praktycznie niegrywalne. Dlaczego tak się dzieje? To już wiedzą tylko ci, którzy, y, może nawet nie koneserzy danego gatunku, może nie, nie gier, tylko um, gamingu, tak, jeśli chodzi o dewe-, de-, development studio i w ogóle. Ale właśnie to jest, to jest taka baza cała ludzi, którzy też próbują, ekonomiści, próbują wywnioskować, co się będzie działo w danym momencie w sferze gamingu. Dzisiaj czasy są bardzo dziwne. Zauważcie, przeskok graficzny praktycznie w ogóle nie istnieje. Oczywiście mamy skalowanie obrazu i W sumie to wszystko. Czy gra będzie wchodzić w trzydziestu, w sześćdziesięciu klatkach? To są nasze priorytety. Kiedyś tak nie było. Teraz to się wszystko, wszystko zaciera. Też trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że gry wychodzące dzisiaj, no, <laughs> jeżeli nawet chcą pokazać nie wiadomo co, to zawsze to jest, zazwyczaj jest to raczej upscaling, typowy. Mamy P S pięć Pro, które właśnie na tym polega. Tutaj, tutaj nie ma fajerwerków, to nie jest nowa konsola. To jest To jest, to jest cały czas P S pięć, nie ma tutaj tytułów ekskluzywnych. Zobaczcie, co się dzieje z Xboxem. Xbox Series X wychodzi, wyszedł już, tak, tylko nie ma, nie, nie ma akurat w Polsce dystrybucji. Nie ma, wyszedł w formie cyfrowej, tak? Typ, typ, typowej cyfrowej. Oczywiście jest wersja biała, żeby tak troszkę urozmaicić. Mi się osobiście bardziej podoba, ale zauważcie, jak ten marketing i zarządzanie w tych firmach wygląda. Microsoft, słuchajcie, prawdopodobnie już na Call of Duty zarobił o, Microsoft już do tego momentu około półtora miliarda, około półtora miliarda dolarów. Słuchajcie, to jest, nie wiem, czy to jest prawda, ale w każdej plotce jest jakaś prawda. Możecie to zweryfikować, sprawdzić. Ja mam taką informację. Jeżeli, słuchajcie, oni mają taką markę jak Call of Duty, już nie będę mówił o tych innych, których wcześniej wspomniałem, to oni mogą olać konsolę. Oni ją po prostu oczywiście wypuszczą, bo wydaje mi się, że to jest za szybko, żeby oni zrezygnowali z kolejnej generacji, żeby wypuścić bez, bez konsoli, po prostu żeby marka sobie pozwoliła ruszyć to wszystko, co jest na rynku bez konsoli. To wszystko na rynku, słuchajcie, to są udziały wielu marek, wielu firm i tak dalej. To nie jest tak, że my sobie pomyślimy same gry. Słuchajcie, to są poważne tematy, to są poważne pieniądze. Jeżeli mówimy o półtora, półtora miliarda dolarów, dolarów, a nie miliona, to oni, <laughs> nie wiem, czy tyle na konsolach zarabiają. <laughs> Także słuchajcie, to, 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 to trzeba sobie przytoczyć to w ten sposób, że rynek jest bardzo dziwny i bardzo bezpieczny ostatnio. Zauważcie, jakie gry, jakie tytuły wychodzą. Era praktycznie samych remasterów. Przecież te gry się sprzedają. To nie jest tak, że komuś powiemy, że słuchaj, ty jesteś zły, bo wydałeś, nie wiem, taką grę, czy taką, czy taką nie inną, czy daną konsolę, czy danego laptopa, czy danego, dany komputer. Nie ma to kompletnie znaczenia. Zauważmy, jak się zachowuje nawet, nawet rynek komputerowy, gdzie Nvidia, wydając swoje karty nowe pięćdziesiąt tam X X, prawda, nie ma ich dostępnych praktycznie. Nie możemy w ogóle tego kupić. Rynek jest bezpieczny, rynek nie wypuści czegoś dzisiaj, co nie jest pewniakiem, a remastery są pewniakami. Zauważmy na, ostatnio, na ostatnim State of Play, przecież mamy Days Gone'a na przykład, już remasterkę. Przecież ta gra wspaniale wygląda, jeszcze na P S cztery to jest wspaniała gra, oczywiście jak najbardziej, ale ona dobrze wygląda i jest remaster i to się sprzeda. Możemy sobie tutaj mówić, co chcemy. Oczywiście, jeśli chodzi o kolekcjonerstwo, ja będę chciał sobie takiego Days Gone'a kupić, bo oni na pewno też podejdą w ten sposób, że nie wydadzą nie wiadomo ile tych kopii, tak? No więc ja na półce będę coś takiego chciał mieć, bo ja Days Gone'a akurat mam ogranego, więc nie będę go przechodził drugi raz, bo jest to dosyć długa gra, może nie siermiężna, tylko siermiężna, ale bardzo fajna, taka <laughs> po prostu.
Nie będziemy się tutaj rozwodzić na temat gier. Chodzi mi głównie o samą politykę, która dzisiaj istnieje. Słuchajcie, Nintendo, jeżeli to, co jest podane, to, o czym rozmawiamy w internecie, jeżeli to jest, jeżeli to jest prawda, że gry, te duże gry, które wychodzą na aktualne, te najważniejsze konsole, czyli PlayStation pięć i Xbox Series X S, no to wybaczcie mi, ale Nintendo teraz jest po prostu na topie i jeszcze przed tym wszystkim, co będzie jeszcze więcej dla Nintendo. Bo Nintendo samo w sobie, oni, wie, oni, oni, oni dobrze zrobili. Wypuszczają kolejnego Switcha i też go tak nazywają, chociaż w historii to różnie było. Mieliśmy Wii, Wii U, <laughs> gdzie ludzie nie, nie wiedzieli, o co chodzi. Dzisiaj już ludzie wiedzą, dzisiaj ludzie już są, już są po prostu świadomi tego, tak? Tego wyboru. Nintendo Switch dwa zrobi to, że będzie, od, będzie odtwarzać gry z Switcha jedynki na dwójce i będą wychodzić też, będzie wychodzić też nowa generacja gier na Nintendo Switcha, ale na dwójkę. I słuchajcie, to jest niesamowite, jak, jak to wszystko z boku się działo, bo nie można Nintendo przyrównywać, znaczy do, do tej pory nie można było przyrównywać do Playaka czy Xboxa, oczywiście, czy nawet do P C-ta, absolutnie nie. Nintendo to ma swój świat, wiadomo, tak? Oni mają swoje gry, oni sobie je wydają, oni są zadowoleni z tego i zawsze ta klientela ogromna, bo już przewyższyli, przewyższyli ponad sto pięćdziesiąt milionów sprzedanych egzemplarzy Nintendo Switch jeden. Nie można to powiedzieć, że Nintendo jest złe. To jest po prostu kapital, kapitalne mózgi tam siedzą. Kapitalne mózgi od, od spraw sprzedaży, od spraw w ogóle całego marketingu, którzy to, to, to są goście niesamowici, żeby w takich czasach radzić sobie w, w, w ten i nie inny sposób i jeszcze próbować szarpać i, i, oni, i oni szarpną ten temat, jeśli chodzi właśnie o wydawanie tych nawet ekskluzywnych gier, czasami, tak mi się wyda-, tak mi się wydaje, że tak będzie, że w końcu na Nintendo Switch dwa będą wychodzić gry ekskluzywne, może nawet z Playaka, może nawet z Xboxa i odwrotnie, wszystko się pomiesza. I teraz pytanie, co byście w takiej sytuacji kupili, jak macie na półce jedną konsolę, drugą, trzecią, czwartą, czy tam nawet pięćdziesiątą, którą wybierzecie? Ja uważam, że właśnie taki Nintendo Switch dwa pozamiata tutaj rynek totalnie. Sony nie za bardzo ma co, co teraz zrobić, bo w-, w-, mamy sytuację, w której mm, mamy Playaka piątkę Pro, bo chcieli mieć koniecznie, tak mi się wydaje, że chcieli mieć koniecznie najmocniejszą konsolę na rynku. Może pod G T A sześć, który, no, G T A sześć, jeżeli wyjdzie w tym roku, no to splądruje cały rynek, dosłownie. To będzie, to będzie taki hit hitów, że to każdy odstąpi, zobaczycie, że premier będzie mniej. W tym okresie raczej każdy będzie uważał, bo to jest gra, na którą czekamy już lata, lata i latami. Jak myślicie, jak to będzie wszystko wyglądało? Bo wiecie, ja uważam, że jeżeli, y, y, można powiedzieć, że głupie Call of Duty wyjdzie na Switcha dwójkę, ale słuchajcie, jeżeli wyjdzie, no to Xbox już dzisiaj dobrze robi, że odchodzi od tego, żeby walczyć z Sony, bo Sony zaraz za niedługo co? Będzie walczyć sam, sam ze sobą? Ekskluzywami? Być może. Oglądaliśmy State of Play, mi nie do końca się podobał. Oczywiście, no ten Days Gone remasterka, ja się chyba najbardziej z tego cieszę, chociaż e, Digimony, ja zawsze Digimony wolałem od Pokemonów. Dlaczego? Bo one były bardziej takie, e, bardziej takie drapieżne. Przynajmniej tak mi się wydawało i tak faktycznie też jest, tak, tak zawsze było.
Większość gier takie dla mnie, hmm, póki co wydmuszki. Nie wiem, czy to będzie jakiś sens ogrywać. Pewnie gdzieś tam trafię na jakiś tytuł, który może mnie zainteresuje, ale słuchajcie, zazwyczaj tak jest na State of Play, że mówię, że nie, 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 ale jednak jakaś gra będzie, powstanie taka, która może pokazać coś więcej, jakiś taki większy pazur. Co myślicie na temat tego, co z Xboxem się teraz dzieje i jak uważacie, jaki ten temat jest? I dodajmy do tego też Switcha dwójkę. Uważacie, że wszystkie gry będą wymieszane pomiędzy tymi trzema głównymi konsolami, czyli PlayStation pięć, Xbox Series X i Nintendo Switch dwa? Słuchajcie, dajcie znać w komentarzu, bo osiem lat już mamy Switcha jeden, a jak będzie kolejne osiem lat Switcha dwa, to mamy szesnaście lat, jeśli chodzi o kolekcjonerów. Przez szesnaście lat wycho-, wy-, wy-, gry wychodzące na Nintendo możemy kolekcjonować, bo tam jest nośnik ich specjalny i tak dalej. To jest miód po prostu na moje u-, uszy i oczy, jak widzę po prostu, co się tam dzieje w tym Nintendo. I tak, oczywiście, jeżeli ktoś zapyta, bo już tak pytało kilka osób, czy będę, czy będę, czy, czy już kolekcjonuję gry na Switcha. Oczywiście, będę je kupował, pewnie będę to dzielił w zakupach, tak jak niektórzy też robią, bo to jest po prostu właściwe, jeżeli chcemy dalej ko-, kolekcjonować, bo nie wiadomo, co się stanie tutaj, jeśli chodzi o Playa i tak dalej, nie? O Xboxa to już w ogóle zostawmy temat. Zapraszam do sekcji komentarzy od siebie, co, co u mnie się dzieje. Jutro prawdopodobnie będą zakupy gier, będę chciał, żeby one były w niedzielę, mm, żeby się dodały, bo jeszcze muszę to oczywiście nagrać odpowiednio, ale będę chciał, żeby, żeby, żeby ten odcinek powstał. Już się zabierzemy ostro za robotę, bo ostatnio nie było trochę czasu. Przepraszam Was bardzo serdecznie.